Rzut krową. Rzucałaś kiedyś krową?
Nigdy.
A chciałabyś?
No żywą nie za bardzo.
No, mamy taką tutaj nieżywą do końca. Moja droga, 3, 2, 1, wchodzisz i jedziemy. Wiesz, tak z biglem, no, po prostu jak prawdziwa <laughs> dziewczyna ze Stanów, z rancza, no, po prostu, która...
Boże. O!
I w momencie, kiedy uważasz, że...
Ale w momencie kiedy co?
No, kiedy jest... Ona musi polecieć między te skały. Nie zabijać królików i innych stworzeń po prostu, które sobie żyją na tej farmie. I go, jedziesz. Moi drodzy, mocno trzymajmy kciuki tam przed waszymi ekranami, żeby udało się...
W sensie, no... Czuję się jak... Znowu to samo. No, nie, przepraszam, no ja się nie nadaję, no.
Wiesz co?